Często mówi się, że cyberbezpieczeństwo to jest sprawa działu IT. A jak to wygląda z Pani perspektywy jako prawnika?
To jest jedno z największych nieporozumień. Tak w zasadzie wszyscy odpowiadamy za cyberbezpieczeństwo i cyberbezpieczeństwo powinno być troską nas wszystkich. Dział IT może wdrożyć określone narzędzia, ale nie decyduje o ryzyku i odpowiedzialności.
Co się dzieje, jak dojdzie do takiego incydentu? Jak reagować?
Jeśli organy ścigania szybko dowiedzą się o takim cyberprzestępstwie, szybko zabezpieczą dane, być może uda się uniemożliwić ich publikację. Jak widzimy, większość sprawców chce z ataku osiągnąć realną korzyść finansową.
Czy Twoja firma wie, co zrobić w pierwszych 60 minutach po cyberataku? Czy Twoje urządzenia mobilne są gotowe na phishing 2.0 i deepfake? Czy Twoja polityka bezpieczeństwa spełnia wymogi NIS 2 i pozwoli Ci uniknąć konsekwencji prawnych? W tym odcinku rozmawiamy z profesor Agnieszką Gryszczyńską, ekspertką prawa informatycznego i cyberprzestępczości, o tym, jak przygotować firmę na nieuniknione. Cyberatak. Od prawa poprzez praktykę po technologię. Sprawdzamy, co naprawdę działa. Zapraszam. Anna Marmur, Samsung Polska. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w nowym odcinku podcastu Samsung Biznes się kręci, gdzie rozmawiamy o tym, jak technologie wspierają rozwój instytucji i firm różnych branż. Dziś temat dotyczy właściwie każdej firmy i instytucji niezależnie od wielkości i branży, a mianowicie cyberbezpieczeństwo. Moim gościem jest doktor habilitowana inżynier Agnieszka Gryszczyńska, profesor w Katedrze Prawa Informatycznego Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, dyrektor Departamentu do Spraw Cyberprzestępczości i Informatyzacji w Prokuraturze Krajowej.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy m.in. o tym, co prawo mówi o cyberatakach, kto dziś ponosi odpowiedzialność za incydenty oraz jak wygląda praktyka zabezpieczeń. Pani profesor, z mediów słyszymy o cyberatakach właściwie co tydzień, jeżeli nie każdego dnia. Czy faktycznie jest tak źle?
To nie jest szum medialny. Wszyscy doskonale wiemy, że rozwój nowoczesnych technologii bardzo wpłynął na sposoby działania sprawców czynów zabronionych. Zdecydowana większość obserwowanych ataków to ataki ukierunkowane na monetyzację, czyli finalnie na osiągnięcie korzyści majątkowej przez sprawców. Na monetyzację ukierunkowane są zarówno ataki ransomware, jak i te polegające na tworzeniu stron podszywających się pod sklepy internetowe, stron fałszywych sklepów internetowych, oszustwa w serwisach aukcyjnych, czy business email compromise. Na osiągnięcie korzyści majątkowej nakierowani są również sprawcy wykorzystujący takie modele jak chociażby love scam czy oszustwa na legendę. Oszustwa na legendę może Państwu bardziej znane są jako oszustwa na wnuczka, natomiast coraz częściej pojawiają się oszustwa na policjanta, pracownika banku, a nawet na prokuratora, tak więc tu należy zachować szczególną ostrożność. Jak widzimy, większość sprawców chce z ataku osiągnąć realną korzyść finansową. Również w tym celu sprawcy tworzą fałszywe strony logowania do różnych usług, do bankowości elektronicznej, poczty elektronicznej. Po przejęciu tych danych również będą doprowadzali inne osoby do niekorzystnego rozporządzenia mieniem, ale scenariuszy możliwych ataków jest więcej, bo jednym z takich scenariuszy ataków po przejęciu konta poczty elektronicznej może być na przykład szantaż przy wykorzystaniu na przykład pobranych stamtąd dokumentów czy zdjęć.
Dane, które widzimy, pokazują, że aż 90% udanych cyberataków zaczynają się od phishingu, czyli tak naprawdę atakują one człowieka, a nie system. A ponad 50, nawet do 95% włamań jest spowodowanych błędami człowieka. Jak organizacje radzą sobie z tym problemem?
Organizacje radzą sobie z tym problemem przede wszystkim poprzez edukację pracowników oraz wdrażanie różnych rozwiązań technologicznych oraz organizacyjnych, czy też procedur reagowania na incydenty. Niewątpliwie tym najsłabszym ogniwem jest człowiek. Większość ataków to ataki, jak już słusznie Pani wspomniała, phishingowe, ataki, które oparte są na socjotechnice. Nawet najlepiej zabezpieczone systemy są bezradne, jeśli użytkownik kliknie link prowadzący do strony wyłudzającej dane, a następnie zrealizuje scenariusz zaplanowany przez sprawcę. Dlatego należy wdrożyć również pewne minimalne wymagania niezbędne do zapewnienia cyberbezpieczeństwa. I do tych minimalnych wymagań zaliczane powinno być przede wszystkim obligatoryjne wymuszenie dwuskładnikowego uwierzytelnienia, wymuszone używanie silnych haseł, blokowanie kont po kilku próbach na przykład nieudanego logowania, automatyczne wylogowanie użytkownika po okresie bezczynności, Przydzielanie tylko tych uprawnień użytkownikowi, które są mu niezbędne do wykonywania określanych zadań. Oczywiście szyfrowanie ruchu sieciowego, szyfrowanie danych, mechanizmy kontroli dostępu. Natomiast z perspektywy najczęstszych incydentów i z perspektywy najczęstszych ataków, dwuskładnikowe uwierzytelnienie oraz wymuszone silne hasła i oczywiście hasła, które są niepowtarzalne. Wielu pracowników wykorzystuje te same hasła zarówno do kont prywatnych, jak również do kont służbowych. I to jest podstawowe ryzyko bezpieczeństwa. Od razu dodam, że wśród danych wyciekowych znajduje się wiele haseł i mamy nawet listy najczęściej występujących haseł zarówno w Polsce, jak i na świecie. Te hasła to bardzo słabe hasła. Te hasła mogą być złamane, skompromitowane w kilka sekund. Tak więc to są te podstawowe, najprostsze i paradoksalnie najtańsze rozwiązania technologiczne, które mogłyby zabezpieczyć nasze organizacje przed zdecydowaną większością incydentów.
W 2024 roku straty spowodowane przez cyberzagrożenia wyniosły 9,5 biliona dolarów, co jest większe niż łączne PKB Niemiec, Indii i Japonii. Natomiast średni koszt udanego cyberataku w 2023 roku wyniósł 4,5 miliona dolarów, nie licząc utraty reputacji. To są ogromne pieniądze. Czy firmy są gotowe na takie straty?
Niestety wiele firm nie jest przygotowanych ani na takie straty, ani na incydenty bezpieczeństwa. I ten średni koszt oczywiście nie obejmuje kosztów utraty reputacji, utraty klientów, utraty zaufania na rynku, czy w końcu kar bądź odszkodowań związanych z takimi atakami. Firmy często inwestują w technologię, ale nie mają dobrze wypracowanych procedur reagowania na incydenty, planów awaryjnych, czy też jakby odpowiednio przeszkolonych pracowników. Dlatego kluczowe jest takie holistyczne podejście, które będzie połączeniem zarówno technologii edukacji, jak i procedur zarządczych, które pozwolą szybko reagować i minimalizować skutki ataków.
Często mówi się, że cyberbezpieczeństwo to jest sprawa działu IT. A jak to wygląda z Pani perspektywy jako prawnika?
To jest jedno z największych nieporozumień. Tak w zasadzie wszyscy odpowiadamy za cyberbezpieczeństwo i cyberbezpieczeństwo powinno być troską nas wszystkich. Dział IT może wdrożyć określone narzędzia, ale nie decyduje o ryzyku i odpowiedzialności. Cyberbezpieczeństwo to dziś również ważna kwestia zarządcza i prawna. Dział IT bez odpowiedniego budżetu nie wdroży określonych rozwiązań. Konieczna jest świadomość potrzeb i niezbędnych działań po stronie decydentów, prezesów, członków zarządu. Ponieważ większość ataków to ataki, w których adwersarze nakłaniają Ofiary do podjęcia określonych interakcji, szkolenia i budowanie świadomości cyberzagrożeń oraz budowanie cyberhigieny powinny zmniejszyć ilość incydentów bazujących na socjotechnice. Jednak edukacja i budowanie odporności na psychomanipulacje to nie wszystko. Powinny jej towarzyszyć proaktywne działania o wymiarze prawnym, organizacyjnym i technicznym z uwagi na wielowymiarowy i złożony charakter cyberzagrożeń. Czasem konieczne jest właśnie to działanie proaktywne. Ochrona proaktywna polega na przykład na blokowaniu możliwości wyświetlenia się strony internetowej, która wyłudza dane do logowania czy środki finansowe, blokowaniu SMS-ów, które są zgodne ze wzorcem wiadomości smishingowej, blokowaniu połączeń głosowych albo ukrywaniu identyfikacji numeru wywołującego, kiedy takie połączenie wygląda jak spoofing. Dlatego bardzo ważny jest przemyślany dobór narzędzi technologicznych, w które wyposażamy pracownika. Muszą one przede wszystkim zapewniać realizację funkcji biznesowych. O tym nie możemy zapomnieć, a jednocześnie powinny zapewniać cyberbezpieczeństwo, a nawet proaktywną ochronę. Równie ważny jest dobór partnerów technologicznych, producentów i dostawców sprzętu i oprogramowania, którym możemy zaufać.
Wielu pracowników firm korzysta dzisiaj ze smartfonów, nawet tabletów służbowych i to nie tylko do pracy zdalnej, tylko po prostu do wykonywania codziennych obowiązków. Czy one mogą być realnym celem ataku?
Absolutnie tak. Urządzenia mobilne są dziś głównym wektorem ataków. To urządzenia mobilne każdy z nas ma codziennie przy sobie. Tak w zasadzie na tych urządzeniach mobilnych odbieramy wiadomości, odbieramy SMS-y, wiadomości z różnych komunikatorów internetowych. Korzystamy z mediów społecznościowych i jednocześnie korzystamy na nich ze służbowej poczty elektronicznej, łączymy się do zasobów biznesowych, do zasobów swojej organizacji, korzystamy z bankowości elektronicznej. Tak więc jeden błąd, kliknięcie w link, zainstalowanie aplikacji spoza sklepu i mamy problem. Problem nie tylko tego pracownika, dotykający jego życia prywatnego, ale problem, który może dotknąć organizacji i doprowadzić do kompromitacji zasobów służbowych. Dlatego tak ważne jest dobieranie odpowiednich rozwiązań technologicznych. Są dostawcy, którzy są w stanie zapewnić odpowiedni poziom cyberbezpieczeństwa. Tak więc decydując się na jakieś rozwiązanie, należałoby zadać sobie kilka pytań. Kto jest producentem? Jak w tym sprzęcie zaimplementowane są różne rozwiązania podnoszące cyberbezpieczeństwo. Na przykład Samsung robi to dobrze, bo zapewnia izolację danych, możliwość separacji danych osobistych od tych firmowych, co znacząco ogranicza ryzyko. Możliwość Zdalnie znalezienia telefonu, wymazania z niego danych, jeżeli na przykład taki telefon zostanie skradziony, również to cyberbezpieczeństwo podnosi i ogranicza oczywiście ryzyko. Dodatkowo pojawiają się już funkcje antyphishingowe w urządzeniach mobilnych. Tak więc dokonując wyboru określonych rozwiązań, należy sobie zawsze zadać pytanie, jakie funkcje biznesowe będą realizowane na takim urządzeniu mobilnym, czy pracownik będzie łączył wykorzystanie takiego urządzenia w celach prywatnych i służbowych i jak zapewnić separację tych danych, ewentualnie zarządzanie określonymi politykami z perspektywy organizacji.
Czyli z jednej strony technologia, ale z drugiej przede wszystkim edukacja.
Niewątpliwie tak, to człowiek jest najsłabszym ogniwem i tak jak już wspominałam, większość ataków to ataki oparte na inżynierii społecznej, czyli na przekonaniu użytkownika, aby zrobił coś, co powoduje ryzyka. Pobrał aplikację, kliknął w link, podał dane do logowania. Technologia może również działać proaktywnie, to znaczy ograniczać ekspozycję takiego użytkownika na ryzyka, na przykład blokując możliwość wyświetlenia tej złośliwej strony albo uniemożliwiając pobranie aplikacji spoza oficjalnego sklepu z aplikacjami.
Idzie nowe, wokół nas pojawiają się coraz to nowsze rozwiązania, a więc nie sposób tutaj zapomnieć o sztucznej inteligencji. Mówi się, że sztuczna inteligencja zmienia reguły gry w dziedzinie cyberzagrożeń. Czy to już się dzieje?
Zdecydowanie to już się dzieje, to już się wydarzyło. Nowe możliwości manipulowania ludźmi zapewnia sprawcom wykorzystanie sztucznej inteligencji do różnych rodzajów ataków i zgodnie z prognozami ENISY do 2030 roku atakujący powszechnie będą wykorzystywali technologię deepfake do podszywania się pod inne osoby. Również badania naukowe podkreślają atrakcyjność modeli LLM dla socjotechników, wskazując, że LLM-y potrafią generować treści wiadomości phishingowych lub wyłudzające dane strony internetowe co najmniej tak samo dobrze jak ludzie. Co więcej, wiadomości phishingowe wygenerowane przez LLM-y już teraz mają wyższy współczynnik klikalności niż wiadomości phishingowe prawdopodobnie napisane przez ludzi. Najczęściej w Polsce AI wykorzystywana jest w oszustwach inwestycyjnych.
Publikowane w przestrzeni publicznej, przede wszystkim na popularnych platformach społecznościowych, ale też w serwisach mediów informacyjnych, fałszywe reklamy bazujące na wizerunku znanych ludzi z obszaru polityki, sportu, rozrywki czy biznesu, często faktycznie służą uwiarygodnieniu działania sprawców. W tym celu coraz częściej cyberprzestępcy stosują również technologię deepfake, by podszywać się pod osoby znane publicznie. I ten postęp technologiczny sprawia, że coraz częstsze są dobrze przygotowane nagrania wideo, w których znana osoba rzekomo zachwala daną inwestycję. Trudno jest ofierze rozpoznać, że ma do czynienia z nieprawdziwym, zmanipulowanym nagraniem, wytworem oszustów, którzy używają algorytmów. Problemem staje się również wykorzystanie sztucznej inteligencji w atakach typu CEO fraud, czyli znane są ataki, gdzie oszust podszył się na przykład pod dyrektora, prezesa, członka zarządu i zadzwonił do osoby odpowiedzialnej za dokonywanie przelewów, przekonując ją, że ten przelew ma pilnie zostać zrealizowany, ponieważ na przykład kupowana jest nowa spółka. Głos był zmanipulowany, jednocześnie sprawcy wykorzystali Caller Line Identification Spoofing, czyli podszyli się pod numer telefonu. No i w efekcie podmioty duże i małe tracą środki finansowe. Te ataki są coraz tańsze, coraz powszechniejsze. Przestępcy mają swoje modele i narzędzia oparte na sztucznej inteligencji. Jest coś takiego jak Fraud GPT. Zatem naprawdę w zamian za niskie opłaty można generować zarówno maile phishingowe, scenariusze rozmów, skrypty, czy nawet kod złośliwego oprogramowania.
Brzmi to jak science fiction, chciałoby się rzec, ale to jest nasza rzeczywistość. Jak możemy się przed tym chronić?
Znów ogromną rolę odgrywa świadomość użytkowników, procedury, tak? Na przykład dotyczące drugiego potwierdzenia oraz technologia, na przykład szyfrowanie rozmów, weryfikacja dwuetapowa, czy w końcu te technologie, które będą wykrywały, że mamy do czynienia ze zmanipulowanym nagraniem.
Liczba cyberataków rośnie z roku na rok. W 2024 odnotowano o 44% więcej incydentów niż w roku poprzednim, który już i tak był rokiem rekordowym. Co się dzieje, jak dojdzie do takiego incydentu? Jak reagować?
Po pierwsze szybko. To jest pierwsza zasada.
Każdy musi wiedzieć, że w sprawach z zakresu cyberprzestępczości, w sprawach dotyczących incydentów kluczowe znaczenie ma czas. I nie mówię tylko o wynikającym z przepisów prawa czasie na zgłoszenie incydentu, które jest różne w zależności od tego, czy mamy do czynienia z incydentem na podstawie przepisów ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa, czy przepisów odnoszących się do ochrony danych osobowych. Równie ważne jest niezwłoczne zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, do czego wszystkich pokrzywdzonych zachęcam. Tylko organy ścigania realnie mogą znaleźć prawdziwego sprawcę takiego incydentu, prawdziwego sprawcę takiego ataku, który stanowi jednocześnie czyn zabroniony. Natomiast niezwykle ważne jest bezzwłoczne zabezpieczenie określonych danych. Aby organy ścigania mogły to zrobić, pokrzywdzony musi takie zawiadomienie złożyć. Wiele czynów zabronionych z katalogu czynów odnoszących się do ochrony informacji to są, proszę Państwa, przestępstwa wnioskowe. Zatem też konieczne będzie złożenie wniosku o ściganie. Jeśli organy ścigania szybko dowiedzą się o takim cyberprzestępstwie, szybko zabezpieczą dane, być może uda się uniemożliwić ich publikację, a jeżeli mamy do czynienia z atakami nakierowanymi na monetyzację, być może uda się te środki zabezpieczyć, te środki finansowe, tak aby pokrzywdzony mógł je z powrotem odzyskać. Jest to bardzo trudne, natomiast, tak jak powiedziałam, tutaj tym głównym determinantem skutecznej reakcji karnoprawnej jest czas. Pokrzywdzony ma również w toku postępowania przygotowawczego określone uprawnienia. Może zapoznawać się z aktami postępowania i, co bardzo ważne, może składać wnioski dowodowe. Tak więc jeżeli mamy do czynienia z podmiotami, które mają swoje działy IT, działy cyberbezpieczeństwa, które są w stanie same dokonać analiz, które mają pewne pomysły, w jaki sposób można byłoby ustalić sprawców na podstawie określonych danych, to mogą takie wnioski w toku postępowania składać i organy ścigania na podstawie tych uprawnień, które mają, będą zwracały się o określane dane do różnych podmiotów, zarówno krajowych i zagranicznych. Bo należy pamiętać, że tak w zasadzie cyberprzestępczość jest niezwykle transgraniczna i te incydenty powodowane są zarówno przez osoby działające z terenu naszego kraju, jak również osoby działające spoza terenu naszego kraju.
Ale nawet te osoby, które działają z terenu naszego kraju, wykorzystują infrastrukturę, która jest poza naszą jurysdykcją. To dlatego zaangażowanie organów ścigania tutaj jest niezwykle istotne.
Pani profesor, wiele osób słucha nas i myśli sobie, no dobrze, to co ja mogę zrobić? Co powiedziałaby pani właścicielowi średniej firmy, który nie ma działu IT? Jak on może działać?
Pierwsza, najważniejsza kwestia to jest zweryfikowanie, jakiego rodzaju zagrożenia są najczęstsze w ramach tego sektora, w którym dany podmiot działa. Natomiast to, co jest jakby kwestią ogólną i to, co powinni zaimplementować wszyscy, no to proste i wcale nie bardzo drogie rozwiązania przynoszą bardzo dobre efekty. Po pierwsze, dbałość o aktualność oprogramowania. Po drugie, dwuskładnikowe uwierzytelnienie, najlepiej oparte na kluczu sprzętowym. Po trzecie, automatyczne wylogowywanie użytkowników. I bardzo ważne, szkolenia z zakresu cyberhigieny powszechne dla wszystkich pracowników. Tak więc tego typu działania, one nie generują nie wiadomo jak dużych kosztów, natomiast są nas w stanie uchronić przed najczęstszymi atakami. Nie wspomniałam o takich oczywistych kwestiach, jak na przykład oprogramowanie antywirusowe. Natomiast zakładam, że jakby każdy podmiot prowadzący działalność gospodarczą ma świadomość tych minimalnych tak w zasadzie działań, które należy podjąć. Tak więc to budowanie cyberodporności to jest bardziej może złożony problem. Natomiast te pierwsze kroki, które chronią nas przed nawet być może 80% zagrożeń, to są kroki, które można podjąć nie mając ogromnego budżetu na cyberbezpieczeństwo.
Czyli budowanie tej cyberodporności, o której pani profesor wspomniała, to raczej nie jednorazowy projekt, ale proces, który w firmie powinien trwać.
Dokładnie. Trzeba wiedzieć, co zrobić, trzeba mieć odpowiednie narzędzia i trzeba cały czas ćwiczyć te procedury, dostosowując się do ciągle zmieniającego się krajobrazu cyberzagrożeń.
Pani profesor, ogromne podziękowania za tą rozmowę. Myślę, że wielu z naszych słuchaczy po tym odcinku będzie wiedziało, jak zareagować na cyberzagrożenia, ale też będzie wiedziało, jak ochronić się, zanim do nich dojdzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Państwu i życzę dużo cyberodporności.
Dziękuję. To był podcast Samsung Biznes się kręci. Wszystkie odcinki znajdziecie Państwo na kanale Samsung Polska i Spotify Biznes się kręci. A więcej o tym, jak produkty i rozwiązania Samsung wspierają bezpieczeństwo i mobilność w biznesie, na stronie samsung.com/pl w zakładce dla biznesu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.